Witam Was w następnym odcinku na Królik Świr. Uch, uch, jak dzisiaj się wyspałem. Ale będzie dzisiaj fajowy dzień. O. No fajowski. Oj, fajowski. A my tak sobie powolno chodzimy. Co? A, już przecież tam nie ma dinozaurów. A usłyszałem jakiś... O, teraz słyszycie? No, teraz tak. O, szybko tutaj. Do mnie. Baryonyx Parts. I, i. Gdzie to jest? Nie widzę. I. O. O nie, to ten! O Boże! On jest żywy! Nie taki jak ten tutaj. Przy domku. I. Pistolet. I. Zaraz go tak uśpię. Hmm? Szybko wskakiwać do domu. O. Co tu robi ten ankylozaur? Uuu, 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 uuu. Ja. Wy się zamknijcie.
I, i. Patrzcie, jeszcze mamy tutaj wioskę smerfów. A, strzelam! Uwaga! O nie! Wstała! O, o, u, o. I. O nie! I, i. Jestem jako druga zjedzona. Nie. Radźcie sobie. Już, ja już, już jest po mnie. A, muszę jakoś sobie... A. O nie, ona już jest zjedzona. I co ja teraz zrobię z nią? O Boże, jaka... Jaka ja jestem dobra, że ja nie jestem złapana przez Barionyxa. O, weź tutaj na dach. Wiecie? Na dach, szybko! Tam! Jest jeszcze ktoś? Tylko ja zostałem. No to szybko, bo zaraz zmiażdży ten domek i tam przyjdzie do ciebie. I ci się zje.
U, u. Oj, nawet ankylozaur już wychodzi. Szybko wychodź. No teraz, no to nie wychodź. Jeszcze. Daj, ja już cię zaciągnę na linię. Bądź na dachu. O nie, spadłam. Dobra. Jesteśmy wszyscy. O, w trójkę. Jesteśmy. Ij! Ij! Uważajmy. Ij! Ij! O nie, jak on weszedł na dach? Ale spadł. O nie! Nasze laboratorium się trochę zmiażdżyło. No, dlaczego to laboratorium? A, bo tam wpadł klocek. On chce nim nas zabić? Tam wpadła cegiełka w sumie, a nie klocek. Cegła, cegła, nie klocek, no. O nie, wpadł na mnie. O, ja też nie mogę wyjść. A, ja mogę. Teraz będziesz. Nie wchodź tam na dach. Nie no, muszę jakoś wyjść, żeby go zastrzelić. I, i. O nie, teraz to cię już wyłapię. A, nie, udało się. Bo teraz strzelam ogniem. Ogniem? Tak, ogień. A pistolet tam rzucę. Nie udało ci się. Ogień poleciał obok, a nie tam, gdzie spinozaur. Dlaczego on tak się dziwnie porusza?
A, bo jest za ciężki. I tak trochę się dziwnie porusza. Jak to zje, to będzie dobrze? Nic się nie stało z Baryonyxem. O nie! Bo to tylko została strzykawka. To już nie jest ogniowa strzykawka. Już ją połknął. No nie. Co to za inny dinozaur? Co to za inny dinozaur? Jakiś, jakiś velociraptor. Ach, ja wiem, ja wiem. Ja wiem, kto to. Ja wiem. Chodzi ci o tego, co ten, co tutaj ma taką rzekę? To ja wiem, kto to. To jest ten, który ma tutaj rzekę, to, to jest Blue. Tak? No, ja wiem. O! Rzucił na mnie, ale wstałem. No, po co on wychodził? O nie. Po co on wychodził? O nie, o nie! O!
Nie no, szybko. Muszę się tutaj przedostać. Szybko. Ło! Wylądowałem tak wysoko, że on mnie nie dosięgnie. O! Akurat mnie nie zjadł. O nie! U, u. Ankylozaur idzie oczywiście za mną. Ach. I. O. Już jadę po was! Swoim tirem! Nie martwcie się! Jadę po was! Swoim najlepszym tirem! A, was tutaj nie ma już. O nie, wolę się skryć pod tym swoim tirem. O nie! Jadę innym tirem!
No, w końcu. Jadę normalnym tirem. Oj. To się przed nim schować. Dobra, idę powolutku do laboratorium. Mam nadzieję, że w laboratorium będzie dobrze. Nie jest dobrze. Idę szybko do muzeum. Patrzcie, jakie muzeum. O, ale akurat jak ktoś wejdzie, to ja mówię, ile ma zapłacić biletów. Co tam mu zagryzł? Oko mu zagryzł, o nie. Ale ja i tak jestem zagryziony. Iiii!